Cześć wszystkim, z tej strony Drakei i witam w kolejnym ogłoszeniu nowej serii na kanał, a raczej dwóch nowych serii, ale do tego zaraz przejdziemy. Ponieważ tak, Ninja Gaiden Sigma seria kończy się jutro. Wiem, że w opisie było, że będzie 25 odcinków, a będzie 24, ale magia montażu i z dwóch odcinków zrobił się jeden basically. Ponieważ na końcu było nieco męcząco, powiedzmy, ale dobra, jakby zlepię to w jeden odcinek i będą 24, żeby tego sztucznie nie przedłużać. I teraz czas na właśnie ogłoszenie kolejnej serii na kanał. A oczywiście najpierw obowiązkowo podziękowania. Co ja mówię? Tak, w tle Kacji buja się z kotami i to mnie właśnie rozproszyło. Anyway.
Ganiają się same.
A, ganiają się same, z tego co poprawia Kacji. Anyway. Tak, to jest i Kacji, która nie gania się z kotami. Więc tak, wielkie dzięki za wsparcie wszystkim patronom, a więc dzięki Kasprowi Koniecznemu, Mariuszowi Pabiniakowi, Sławkowi Schneiderowi, Kasperowi Gremory, Krzysztofowi Malcowi, Jakubowi Kukowce, Bartoszowi Nowakowi, Wishmasterowi 84, Rajku Keyblade, Michałowi Szubie, Rafałowi Andrzejowi, Delsinowi Rowe, P1 Wietnamowi, Quattrosowi 321, Monoidowi 3, Bożlutowi 94, Regixterowi, Netrendowi, Eresteusowi, Skymar Minogo Sence, Gitkowi, Lucisowi, Kuli, Trakowi oraz Lili K. Wielkie dzięki, że jesteście, wielkie dzięki, że wspieracie, wielkie dzięki, że głosujecie i wybieracie nam kolejne serie do zabawy na kanale. Dzięki, że jesteście tutaj na Discordzie, na kanale, na Patronie, jesteście wszędzie. Więc wielkie dzięki Wam za to. I teraz tak, czas na the meat tego odcinka, tego filmu, mianowicie ogłoszenie kolejnej serii na kanał. A więc głosy ułożyły się następująco. Jeden głos na Final Fantasy X HD Remaster, jeden głos na Horizon Zero Dawn, jeden głos na Dying Light, dwa głosy na Darksiders 3, dwa głosy na Crash 4, It's About Time, dwa głosy na Shadow Warriora, trzy głosy na Syberię 2, trzy głosy na Dishonored Death of the Outsider, cztery głosy na Spidermana i nasz zwycięzca, mianowicie 5 głosów na Ratchet & Clank Rift Apart. Tak więc tak, to jest nasza kolejna seria na kanał, seria, którą prawdopodobnie dzisiaj, jak tylko coś zjem, zacznę od razu nagrywać, ale tak, jest bonus, jest dodatkowe ogłoszenie, ponieważ mamy kolejną serię już zaplanowaną, ponieważ tak, mówiłem już wielokrotnie, ale powtórzę to, by każdy był na bieżąco, jakby ktoś nowy trafił ten filmik.
W zależności od progów przysługuje Wam różna liczba głosów. Progi od najniższego progu do progu 50 to jeden głos, próg 50 zł to dwa głosy, a próg 100 zł to trzy głosy lub seria do wyboru. I to jest seria, którą jeśli wybierzecie serię z listy, którą macie wyświetloną na końcu tego filmu, miejmy nadzieję, że zapamiętam, żeby ją wmontować, lub na Discordzie, to zgadzam się bez zadawania pytań, a jeśli macie ochotę na serię spoza listy, no to musicie obgadać ze mną. I tak, generalnie mamy tutaj dosyć nietypową sytuację, ponieważ dwóch patronów połączyło siły ze sobą pod jednym sztandarem, pod sztandarem Krzysia. I tak, od Krzysztofa Malca wpłynął próg 100 zł. Wkroczył on na próg 100 zł. Jest to połączony próg jego oraz Wietnama. Ten tak, złożyli się wspólnie, ale 100 zł wpłynęło z jednego konta. Jakby nie mam nic przeciwko temu, żeby było to tak rozwiązane. Chcieli być wspomniani obydwaj, tak więc są i zdecydowali się na serię Phoenix Wright Ace Attorney. Czy też Ace Attorney Phoenix Wright, tak, w tą kolejność to chyba leci. I to będzie nasza kolejna seria po Ratchet and Clank Rift Apart. Jak tylko Ratchet dobiegnie końca, zacznie się Ace Attorney, zacznie się Phoenix Wright. Będzie to seria nagrana na ślepo, ponieważ pierwsze primo nigdy w Phoenixa Wrighta nie grałem, to Katsi. Nigdy w Phoenixa Wrighta ani żadną z podserii w Ace Attorney nie grałem. Also ta gra to basically przygodówka, więc jeśli chcemy mieć faktyczny experience, jak się to powinno tutaj poznawać, no to chyba na ślepo to jest jedyna słuszna opcja. Wiadomo, jakby Syberia na przykład nie grałem na ślepo, ale tutaj to było bardziej nostalgia, opowiem wam o moim dzieciństwie, typ serii, a no Ace Attorney to będzie faktyczna przygodówka, gdzie będę musiał wytężyć moje umierające szare komórki, by cokolwiek osiągnąć i pchnąć tą grę dalej w fabule. I tak, oczywiście ja tutaj to jest to, że ta seria jest odsunięta, to z dobrego serca Wietnama i Krzysia, ponieważ aktualnie ta seria jest, muszę kupić trylogię Phoenix Wright 1, 2 i 3 w jednej paczce, innej opcji nie ma. I poszli mi oni na rękę i powiedzieli: ok, może zrób taką kolejną serię, bo może podczas serii z Ratcheta, w sensie nie wiedzieli, jaką serię będę nagrywał, ale podczas aktualnej serii może trafi się na to promocja i wyrwiesz to po jakiejś fajnej cenie. Tak więc tak, zaklepali tą serię na kolejny slot, a przed nami Ratchet. I tak, to teraz przynajmniej widzicie, jak to ma tutaj działać, jak to właśnie działa, że tak faktycznie ten deal istnieje. Jeśli aktywuje się próg 100 zł, to faktycznie jestem otwarty na propozycję. Nigdy nie miałem styczności z Phoenixem Wrightem, poza krótkim epizodem z anime, ale to już jak coś to będę mówił na serii.
Tak więc no, byłem otwarty na propozycję, obgadaliśmy to. Kojarzę memy z Phoenixem Wrightem, kojarzę postać Phoenixa Wrighta, więc stwierdziłem, why the hell not? Będzie zabawnie, ja będę zagubiony, wy będziecie bawić się dobrze moim zagubieniem, ja będę wyciągać złe wnioski i potem tłumaczyć to swoją pokrętną logiką. Doskonała zabawa dla wszystkich. Więc tak, teraz przed nami Ratchet i Clank, a potem Ace Attorney, Phoenix Wright, część pierwsza. Jakby pozostałe dwie części z tej trylogii, bo będę miał już ją kupioną, wylądują na liście do głosowania i każdy będzie mógł na nią głosować, ale no cóż, jakby umowa była na jedną grę, więc nie będę nagrywał całej trylogii na życzenie. To było trochę dużo. I też ogólnie wspomnę o tym, że ponieważ to pierwszy raz, kiedy ktoś zdecydował się na nagranie, na wybór właśnie serii na życzenie. Tak więc wspomnę o tym, że tego typu serie będą miały cooldown na moim kanale. To jest póki co jakby, o ile nagle nic nie wybuchnie i nie wiem, nikt nie będzie chciał non-stop serii na życzenie ode mnie, to raczej nie będzie to w użytku, ale tak informuję, iż serie na życzenie będą miały cooldown. Powiedzmy, że no to dwie serie. Jakby jeśli będzie seria na życzenie, na przykład teraz Ace Attorney, to dwie kolejne serie muszą być normalnie z głosowania, nikt nie może sobie niczego zażyczyć, ponieważ też nie chcę, jeśli mówię, jeśli coś by nagle spontanicznie wybuchło, nie chcę zostać kanałem, który nagrywa basically gry na życzenie, bo to było bardzo nieuczciwe względem innych patronów, tak więc tak, to wszystko, co mam do ogłoszenia. Oczywiście ankieta na kolejną serię startuje, będzie to seria na za dwie serie w tym momencie, czyli musi minąć Ratchet i Ace Attorney. Jak to minie, to dopiero wtedy głosowanie wchodzi, głosy wchodzą w grę, ale możecie głosować już teraz generalnie. I tak, i w ogóle specjalne jeszcze podziękowania dla Kacji, która wbiła się w moje pliki, gdzie trzymałem wszystko z Patronite'a, wszystkie dane na temat patronów, zobaczyła, jaki tam jest rozpierdol, chwyciła się za głowę i poświęciła chyba bitą godzinę na ogarnięcie mi tego, żeby było to czytelnie jasne i żebym na przykład od, nie wiem, od pół roku nie myślał, że na przykład jedna osoba jest patronem, a ta już nie była patronem. To taki mały bonus, więc tak, dzięki Kacji, że to ogarnęłaś, że poświęciłaś swój wieczór na zrobienie tego, ponieważ mi by się nie chciało, bo Excel mnie przeraża. Tak więc to specjalne podziękowanie. To była zadowolona Kacji. I tak, to wszystko, co miałem do ogłoszenia. Więc zostawiam oczywiście listę potencjalnych przyszłych serii do głosowania. Jest tam parę nowych rzeczy, ponieważ no, wydarzyły się rozmowy na Discordzie i stwierdziłem, że okej, podopisuję, bo mam parę fajnych pomysłów. To jest, są nowe rzeczy do wyboru, ale to dopiero za dwie serie, tak mówiłem. Tak więc Jeszcze raz wielkie dzięki za wsparcie. Wielkie dzięki Wietnamowi i Krzysiowi za to, że zdecydowali się na ten próg. To naprawdę bardzo fajne dla mnie, bardzo dużo dla mnie znaczy i jest to też, wiecie, mechanika, którą wprowadziłem w ten kanał, ale nigdy nikt jej nie użył i teraz jest po raz pierwszy i bardzo mnie to cieszy. Więc dobra. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w jeszcze jednym odcinku, nie, w sumie dla was dwóch odcinkach Ninja Gaidena i potem w Ratchet and Clank Rift Apart. Pa, pa!